Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w temacie, auć bardzo takim bolącym, dotkliwym, próżnociąg, kleszcze i inne zmory porodu. Moim gościem dzisiaj jest ginekolog, położnik, doktor Paulina Pająk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, temat mamy taki auć bolesny. Jesteś specjalistą w dziedzinie położnictwa i ginekologii w oddziale położniczo-ginekologicznym Międzyleskiego Szpitala Specjalistycznego w Warszawie. Jesteś absolwentką Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi i członkiem Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, Europejskiego Towarzystwa Uroginekologicznego, Polskiego Towarzystwa Ginekologii Plastycznej i Rekonstrukcyjnej, doktorantką Katedry Ginekologii i Położnictwa Uniwersytetu Medycznego w Łodzi w dziedzinie perinatologii. Studiowałaś we Włoszech, <laughs> także z każdej dziedziny tutaj i parentingowej, i porodowej, no jesteś nam najbliższa, a ten temat, jak, tak jak przed chwilą rozmawiałyśmy, jest i tobie znany, ale nie tak powszechny i nie, nie bójcie się, drogie mamy, które nas słuchacie po drugiej stronie, nie projektujcie sobie, że to od razu u was musi być, prawda? Jak, jak często zdarza się taki zabieg, tak od końca zaczynając, każda z nas może mieć próżnociąg, kleszcze i inne zmory porodu?
Zgadza się. Nie, te zabiegi są wykonywane stosunkowo rzadko, bo jeśli chodzi o kleszcze położnicze, to jest niecały jeden procent, dokładnie zero przecinek dziewięć procent. Natomiast jeżeli chodzi o zakładanie próżnociągu, no tu troszeczkę może częściej, około czterech procent porodów, także stosunkowo niedużo.
No właśnie, także nie martwcie się. Niemniej jednak wiedza się przyda, żeby Wam tutaj uargumentować, gdzie i jak w razie czego przykładowo się zachować. To jeszcze raz, do czego w ogóle służą próżnociąg, kleszcze w czasie porodu?
Zarówno próżnociąg, jak i kleszcze położnicze to są narzędzia medyczne, które służą do wydobycia główki płodu w czasie porodu, kiedy matka już nie może tego wykonać siłami natury, a zaawansowanie porodu w kanale rodnym jest na tyle duże, że na wykonanie cięcia cesarskiego jest już za późno.
I to jest takie clue, najważniejsze, tak? To jest metoda, żeby po prostu wyciągnąć główkę, tak jak mówiłaś, i nie można zrobić w tym momencie cesarskiego cięcia, dlatego w ten sposób się posiłkujecie jako lekarze.
Dokładnie tak.
Czy są jeszcze jakieś inne sytuacje, kiedy stosowany jest próżnociąg i kleszcze?
Oczywiście jakby są odpowiednie wskazania do zastosowania takich narzędzi położniczych i należą do nich przedłużający się drugi okres porodu, bądź konieczność skrócenia drugiego porodu normalnie przebiegającego w najlepszym interesie matki czy dziecka. Są to pojawiające się objawy zagrożenia płodu oraz liczne choroby matki, takie jak choroby serca, choroby płuc, nadciśnienie tętnicze, choroby mięśniowe, takie jak dystrofia mięśniowa czy miastenia gravis, albo pojawiający się wstrząs u matki w czasie porodu.
A czy istnieją jakieś przeciwwskazania do ich stosowania, czyli na pewno nie mogę ich mieć?
Może nie, że na pewno, ale oczywiście, żeby były założone kleszcze wejściowe czy próżnociąg, muszą być spełnione pewne warunki i oczywiście brak tych warunków stanowi przeciwwskazanie do, do ich założenia i w związku z tymi takimi bezwzględnymi przeciwwskazaniami są brak pełnego rozwarcia, jest niepęknięty pęcherz płodowy, jest niewspółmierność porodowa, nieprawidłowe położenia płodu, czyli położenie miednicowe czy położenie poprzeczne, nieprawidłowe ułożenie, czyli na przykład ułożenie twarzyczkowe i to stanowi taką grupę bezwzględnych przeciwwskazań. Natomiast są również przeciwwskazania względne, do których między innymi należy niedojrzałość płodu, dlatego że żeby założyć te narzędzia położnicze, płód powinien być w wieku powyżej trzydziestego czwartego tygodnia ciąży i ważyć więcej niż dwa i pół kilo. To jest występowanie asynklityzmu, to są ułożenia czołowe czy nadmierne odgięciowe płodu, to jest brak współpracy z rodzącą czy brak czynności skurczowej mięśnia macicy. Mogą też stanowić wady układu kostnego, czyli zbyt, zbyt taka cienka pokrywa kostna czaszki, czy po prostu nieprawidłowa budowa czaszki.
A jaka jest różnica, kiedy będzie próżnociąg, a kiedy będą użyte kleszcze? Bo tak, wiesz, żebyśmy to zrozumiały.
Generalnie jakby tak reasumując, to możemy powiedzieć, że w pewien sposób można używać ich zamiennie i to często zależy po prostu, który oddział dysponuje jakim narzędziem, bo zdarza się, że na jakimś oddziale nie, nie ma zarówno kleszcze i zarówno próżnociągu, tylko jest na przykład tylko próżnociąg albo tylko kleszcze, więc wtedy nie ma specjalnie dużego wyboru. Natomiast główna różnica polega na różnicy w budowie i tym samym w zasadzie działania. I tak próżnociąg pozwala na wytworzenie dodatkowej trakcji na, na główkę płodu, w związku z tym nasila te siły porodowe kompresyjne poprzez pociąganie i pozwala na przyspieszenie urodzenia dziecka. Natomiast kleszcze mają taką budowę, że składają się z dwóch łyżek, które obejmują tą główkę dziecka, są kształtem dostosowane do budowy kanału rodnego i do kształtu dziecka i również wyciągamy płód poprzez pociąganie. I teraz te siły trakcyjne, które są wykorzystywane zarówno w próżnociągu, jak i poprzez kleszcze, zostały na podstawie modeli matematycznych w warunkach eksperymentalnych obliczone i w tych obliczeniach wyszło, że siły trakcyjne próżnociągu są znacznie niższe niż siły trakcyjne z wykorzystaniem kleszczy. W związku z tym też w takich sytuacjach, w których dochodzi do ostrego zagrożenia dziecka i musimy ten poród ukończyć naprawdę szybko, należałoby wybrać wtedy kleszcze wyjściowe.
Mhm. Okej. No wiesz, nasza obawa każdej tutaj przyszłej mamy jest taka, że czy są jakieś później powikłania, bo jednak ta siła wyciągania dziecka jest poprzez te inne narzędzia i każda z nas się boi, że może to wywołać ten użycie próżnociągu czy kleszczy, jakieś powikłania u dziecka.
Tak, powikłania jakby oczywiście zarówno u dziecka, jak i u matki. I tak w przypadku wykorzystania wyciągu próżniowego większe powikłania są niestety neonatologiczne, bo w stosunku do matki jest on stosunkowo bezpieczny. Natomiast u dziecka często wywołuje wszelkiego rodzaju działanie na główkę płodu w postaci czy to krwiaków, czy to krwawień doczaszkowych, czy to wybroczyn krwotocznych skóry, wybroczyn krwotocznych siatkówki oka. Tak? Jeśli chodzi o kleszcze wyjściowe, no to mogą to być ewentualne urazy twarzoczaszki mechaniczne. Wykonano w związku z tymi powikłaniami kilka badań. Wśród nich mierzono skalę Apgar w piątej minucie i porównywano, jak to jest w przypadku użycia próżnociągu i w przypadku użycia kleszczy wyjściowych i ta skala Apgar jest niższa w przypadku użycia próżnociągu. I obliczono również taki wpływ tych operacji porodowych na neurorozwój dziecka i tutaj akurat uznano, że nie ma wpływu na dalszy neurorozwój dzieci.
Mhm. A tak z punktu praktycznego, znaczy jeszcze może skupmy się na ewentualnych powikłaniach u mamy, bo to napomknęłaś tylko jeszcze.
Hmm? Tak.
To...
No, tutaj jakby sytuacja wygląda odwrotnie, tak? Bo tak jak mówiłam, próżnociąg dla mamy jest bezpieczny i Powikłania w większym stopniu niż, niż po prostu przy porodzie pochwowym nie występują. Mogą to być oczywiście urazy pochwy, które występują w jeden i pół procent, czy nadarcia szyjki macicy, które występują w pół procencie. Natomiast no, głównym zagrożeniem stanowi założenie kleszczy wyjściowych, dlatego że zwiększają one napięcie tkanek i w ten sposób powodują zwiększone ryzyko pęknięcia krocza trzeciego stopnia, czyli dotykającego zwieraczy. I teraz, ponieważ my wiemy, że takie powikłanie po założeniu kleszczy istnieje, standardowo przed założeniem kleszczy dokonuje się po prostu nacięcia tego krocza. I jakby w związku z tymi powikłaniami, ponieważ częściej występują, czy właśnie pęknięcia krocza trzeciego stopnia, pęknięcia pochwy, pęknięcia szyjki macicy, nadarcia łechtaczki, również urazy, które dotyczą mięśnia dźwigacza odbytu, nie tylko zwieracza odbytu. Również wykonano tutaj kilka badań, między innymi w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego wykonano takie retrospektywne badanie kohortowe na grupie aż sześciuset sześćdziesięciu kobiet w dwóch ośrodkach trzeciej referencyjności, gdzie sonograficznie oceniano uszkodzenia mięśnia dźwigacza odbytu i mięśnia zwieracza odbytu i faktycznie potwierdzono, że w ośrodkach z większym odsetkiem użycia operacji kleszczowej częściej dochodzi do urazu tych mięśni. Tak? Dodatkowo jakby liczono również percepcję bólu u kobiet i z użyciem kleszczy jest ona większa, częściej wymaga podawania znieczulenia i częściej w takim czasie dwadzieścia cztery po porodzie wymagają one dodatkowych leków przeciwbólowych. Również podejmowane są próby badania wpływu operacji kleszczowej na występowanie w przyszłości wysiłkowego nietrzymania moczu i obniżenia narządów miednicy mniejszej i no, część badań sugeruje, że operacja kleszczowa może mieć wpływ na występowanie tych dolegliwości, natomiast one są tak wieloczynnikowe, że też jednoznacznie nie można tego stwierdzić.
No powiem Ci, że tak jak teraz tego słucham, to myślę, że mama, która dopiero przygotowuje się do tego okresu porodu, może mieć jakieś obawy. Czy w ogóle mama ma jakiś wpływ na to, żeby jednak u niej nie było próżnociągu czy kleszczy?
To znaczy oczywiście może gdzieś tam nie wyrazić zgody, ponieważ nic tak naprawdę bez zgody pacjentki nie można zrobić. Tak? Część ma...
A ile to jest czasu na to, żeby nie wyrazić zgody? Bo ja rozumiem, że wiesz.
Nie ma <laughs> sekundy, tak? Bo to jeżeli to jakby jest ryzyko niedotlenienia dziecka i, i, i związane z tym wszelkie powikłania, a tam możliwość ewentualnie urazów, także jakby ta szala, którą my tutaj kładziemy z tym strachem, to jest bardzo duża.
Właśnie. Ratować dziecko, tak?
W zasadzie nie warta, tak, dokładnie tak, więc jakby ona jest niewarta tak naprawdę zastanowienia się, bo gdzieś tam jakiś uraz krocza u matki, ale kosztem zdrowego dziecka, to myślę, że tu, tu wybór jest stosunkowo prosty, przynajmniej dla położników jest na pewno bardzo prosty, a jeśli matka albo nie ma wystarczającej wiedzy, albo wyobraźni, no to już tutaj na pewno jest to problem, który może mieć późniejsze bardzo duże konsekwencje.
To może cenna będzie dla nas teraz ta wiedza, to jeżeli zapadnie taka, najpierw padnie pytanie, a później szybki czas na decyzję, co dalej robić, to może podpowiedz nam, jak my, kobiety, które mamy rodzić i jesteśmy postawione przed wyborem próżnociąg bądź kleszcze, znaczy ktoś sugeruje nam, że za chwilę będzie ten zabieg, jak my powinnyśmy się zachować, co my powinnyśmy robić, żeby przejść, przejść to jak, jak najlepiej, jak najszybciej.
Zarówno położne, jak i położnicy działają tak naprawdę w najlepszym interesie matki i dziecka. Nikt wcale nie chce sobie generować jakichkolwiek powikłań, tak? Także y, po prostu wchodząc na trakt porodowy należałoby się poddać tym decyzjom, które są podejmowane przez położne i położników.
Doświadczone głowy, które już wiele razy miały z tym do czynienia i wiedzą, co robić.
Dokładnie tak.
No ale jednak mama powinna w jakiś sposób współpracować z wami, prawda?
Tak, tak. Powinna współpracować. Dobrze jest chodzić do szkoły rodzenia, gdzie na ten poród te mamy są przygotowane, wiedzą, co w którym momencie się dzieje, będą wiedziały wtedy, kiedy ewentualnie przejść, kiedy nie przejść, w jaki sposób mogą wspomóc ochronę swojego krocza, więc ważne, żeby one były do tej współpracy przygotowane. No, chociaż oczywiście często nawet jak są przygotowane, te emocje, dolegliwości no, burzą, że tak powiem, całą tą ich wiedzę i nie zawsze ta współpraca mimo wszystko jest taka dobra.
Ale raczej ta mama, która jest wyedukowana, która szablonowo <laughs> gdzieś tam przejdzie przez ten poród, no uniknie próżnociągu i kleszczy, tak, niż ta mama, która, czy, czy tak dużo jest zmiennych, że <laughs>
Nie, nie ma takiej reguły, bo to jakby nie jest, <laughs> nie, to nie jest zależne od rodzącej, że ona może coś tam więcej, że tak powiem.
Tak chciałam, żeby, wiesz, zmotywować mamy do nauki.
Tak, ona może być generalnie przygotowana ewentualnie do podjęcia takiej decyzji.
Dla też takiego, wspierając tutaj mamy, powiedzmy jeszcze raz przypomnijmy ten procent, jeden przecinek cztery procent takich zabiegów jest wykonywanych, tak, czyli na sto mam jeden przecinek cztery, jedna mama ma taki zabieg, tak, żeby się tutaj nie obawiać.
Jeśli chodzi o kleszcze, to jest około jednego procenta.
Około jednego procenta. A kiedy w ogóle wykonywałaś ostatnio taki zabieg właśnie kleszcze, próżnociąg?
To myślę, że to już minęło około dwa lata, kiedy ostatni raz no, była taka potrzeba.
No widzicie, także trochę lepiej, żebyście wiedziały, gdzie, jakie, jakiego typu zabiegi są i w jakiś sposób chociażby edukacyjnie przygotowywały się na szybki, sprawny poród.
Na koniec, jakbyś mogła nas tutaj oswoić z tym próżnociągiem i kleszczami i innymi zmorami, jakie jeszcze mogą być tutaj inne zmory? My tak to nazywamy, ale wcale bardziej sobie tego nie oswajamy.
Mhm. Oczywiście w porodzie może się stać wszystko. <laughs> My nie na wszystko jesteśmy gotowi, ale to mogą być duże pęknięcia krocza dotykające na przykład zwieracz odbytu, który może się zakończyć albo rozległym szyciem, jeśli to jest czwartego stopnia, czyli dotyczące wręcz śluzówki odbytu. Czasami są potrzebne interwencje chirurgiczne, nawet z potrzebą wyłonienia częściowo stomii na pewien okres zagojenia się. To są sytuacje, które też zdarzają się wyjątkowo rzadko, natomiast oczywiście może to mieć miejsce. To może być występujący krwotok poporodowy, który wymaga czy to wyłyżeczkowania jamy macicy, czy podawania dodatkowych leków, a w takich już no, gorszych sytuacjach, gdzie jest niemożliwe do powstrzymania, nawet usunięcia macicy. Tak? Także jakby w tym porodzie może wydarzyć się wszystko tak naprawdę.
Może wydarzyć się wszystko, ale mów nam, że zdarza nam się to bardzo, bardzo, bardzo <laughs> Doktor Paulina Pająk, tak w miarę pozytywnie zakończyłyśmy, że to jest bardzo, bardzo rzadko.
Bardzo rzadko, tak.
Ginekolog, położnik, bardzo, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.